W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wygląda mój dzień. Ja jestem Max, miło mi Cię poznać, jestem właścicielem trzech barbershopów na terenie województwa łódzkiego. Dzisiaj będzie to daily vlog, zaczniemy sobie od podróży na siłownię, bo od tego zazwyczaj zaczynam dzień. Staram się chodzić na siłownię cztery razy w tygodniu, nawet pięć czasem, bo też wpada nieraz niedziela. Teraz nie byłem chyba tydzień czasu, tak więc będzie to pierwszy trening od tygodnia. Lecę sobie na siłkę, jadę na siłownię do Nowosolnej, dlatego że w dzisiejszym dniu mam cały dzień pracy tutaj na Jugosłowiańskiej jeden A na galerii, gdzie mamy najświeższy lokal Royal Barber Nowosolna. Podjechałem sobie pod siłkę z tego względu, że Dominik już o szóstej, nie, o piątej czterdzieści wysyłał mi zapytanie, szósta i znak zapytania. No i mówię, wysłałem mu, e, czy widzimy się o szóstej na siłce. Mówię, jak najbardziej, tak więc wysłałem mu zdjęcie licznika e, z samochodu, że już lecę na siłownię. Po czym dojeżdżam, słuchajcie, szósta tak dwa, trzy, czekam na parkingu, szósta dziesięć, dwanaście, piętnaście, no nie ma chłopa. Mówię, dobra, piszę do niego i tylko dostaję notkę S M S, że e, zakładam buty i wychodzę. Tak więc już wiem, że napisał do mnie S M S a i po prostu odpadł. Wiadomo, że chłopak też bardzo dużo pracuje, jest to przedsiębiorca, serdecznie pozdrawiam. No i co, zaczęliśmy trening, jak najbardziej sobie zrobiliśmy. Oboje gdzieś tam mieliśmy przestój tygodniowy, tak więc każdy zastany, ale wszystko ok. Dalej przywitał nas piękny wschód słońca, no i pojechałem do pracy. Jesteśmy w Nowosolnej. Przed lokalem jest, są dwa stopnie, jest bardzo zimno, wchodzę do lokalu, odpalam wszystko. E, witam nowy dzień, zaraz pójdę po kawkę do Nowo. E, tutaj mamy przez ścianę kawiarnię, z którą współpracujemy. Co jest grane? Co to?
Obczajamy strzyżenie Warrior Cata.
O, R K, yeah.
Będzie robione.
Tak?
U ciebie?
Nie wiem, kiedyś tam...
Zobaczcie, wszystko fresh, Krystek fresh, pokaż.
Kiedyś...
Ostrzegłem go wczoraj, żeby nie było.
To ja też jestem fresh. Taperek.
No powiedzmy, powiedzmy.
Krystek. Krystek strzyg.
Powiedzmy.
Dobrze wyszło.
Dobra, słuchajcie, było kilka strzyżeń. Nie miałem czasu nagrywać, bo naprawdę był, no, był owocny poranek, byłem sam. Teraz odpalam gruza i lecę do fizjo. Fizjo Bałuty, A B C, pan Łukasz, serdecznie pozdrawiam, zapraszam. Później jedziemy nagrywać reklamę do Zgierza. No i co? I później wracamy do roboty do godziny dwudziestej pierwszej. No dzień z życia Barbera chcieliście, no to zapraszam dalej do odcinka. Heja. Każdy mnie zna i dobrze wie, że promuję zdrowe jedzenie.
Tak więc, jeżeli chodzi o tak, taki mocniejszy dzień z mojego życia, e, czyli właściciela kilku biznesów, o tak można o tym rzec. E, no niestety, ale pierwszy posiłek jest dwunasta trzydzieści pięć. Pierwszy posiłek jest jedzony i jest to kanapka z piekarni. No, sam nie jestem z tego dumny, ponieważ ogólnie pieczywem nie lubię się napychać i wam też nie polecam. No ale cóż, no lepiej zjeść cokolwiek, może nie McDonalda nawet, bo tam raczej koło mięsa to mięso nie, nie stało, ani nie leżało. Ale taką bułkę, no raczej jest świeżo robiona, no to co złe w niej, no to raczej to pieczywo, tak? No to chyba pszenne, no i lipa. Dobra, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że jazdę autem również do, wykorzystuję do tego, żeby podzwonić i podzwaniać po prostu na różne połączenia, które mam. Poodpowiadać może nie na es em esy, bo to jakby podczas jazdy nie jest fajne, ale sporo ich mam nieodebranych, nie wiem czy widać. tysiąc czterysta sześćdziesiąt osiem wiadomości, tak więc jeżeli komuś nie odpisałem, bardzo przepraszam, ale naprawdę czasem mi to wpada w taki wir, że wybaczcie, ale nie jestem w stanie już odratować tego. Więc osoba pierwsza. Któż to? Bartosz. Okej. A kiedy jesteś w Nowosolnej?
No i jutro mogę być, nie?
Maksiu, przepraszam, że do ciebie dzwonię i Co nie muszę robić, bo i tak skrócimy chyba brodę na zarost.
Będę o czternastej, bo teraz jadę tutaj na chwilkę. Hello, my friend.
Hello, hello boss.
Hello.
Yy, Tomek, Tomek kazał mi zadzwonić, w sumie nie wiem po co, powiedział, że
Jestem do Łukasza, do fizjo, dlatego że wygląda to tak, że raz na dwa tygodnie muszę go odwiedzić, bo mam takie spięcie w karku od ścisku, jakby od stresu, że za mocno mi się kręci w głowie, nie mogę stać. Dobra, skończyłem. Mocno mnie wymasował. Jest naprawdę ok, bardzo polecam pana Łukasza. Już tutaj nasza współpraca trwa dobre kilka lat. Lecimy teraz do Zgierza razem z kamerą. Tam będzie na nas czekał Q V Video, który jest odpowiedzialny za montaż tego oto filmu. A więc pozdrawia-, pozdrawiamy, pozdrawiamy. Będziemy dzisiaj kręcić reklamę zgierską. Będzie tam Muki, będzie tam Norberto, menadżer salonu, e, zgierskiego, no i będę też tam ja. Mm, właśnie dostałem wiadomość od Matiego, że niestety, ale dziabnął się w palca, tak więc muszę też mu kupić plastry, e, bo już wszystkie zostały Zużyte przez Mukiego. Pamiętam, jak Muki się uczył e, i była taka sytuacja, gdzie patrzę, któregoś tam dnia, nie wiem, zaciął się i któregoś dnia przychodzi i tak, jego zestaw to była bułka, plastry i spirytus. Ja mówię, co ty tam, Muki, ten? A ona, bo już się kilka razy tam chlasnąłem i w ogóle. Ja mówię, no dobra, no by ci się nie przydało. Po czym przyszły nam takie nożyczki na test. Muki bierze te nożyczki w rękę, podaje nam. To było tak, że my wzięliśmy z Norbertem te nożyczki, patrzymy sobie tego i tak. Dobra, Muki, weź odłóż te nożyczki na miejsce, nie? A Muki wziął te nożyczki, nie wiem jak, ale się tak chlasnął, że no leciało jak... Potem ja zażartowałem z Mukiego, mówię, dobrze, że ty kucharzem nie jesteś, bo ty byś już nie miał wszystkich palców. A słuchajcie, co on mi odpowiedział. On mi odpowiedział tak: mordo, ale ja jestem po gastronomiku. A ja mówię... <laughs> Idziemy do apteki w Zgierzu, tutaj. Idziemy po plaster dla Mukiego z tego względu, że rozciął sobie palunia. No i co? Reklama idzie zaraz w las. Muki sobie uciął palucha, tak więc już został uratowany. Trzeba cię ostrzyc. Pokaż palucha.
Pierwszą jak założyłem, to było tyle krwi już.
No. Serio?
No.
Słuchajcie, taka anegdotka z dzisiejszego dnia. Wchodzę sobie na zaplecze w Zgierzu, patrzę, a tam drwalik. Muki. Norbert. Tak więc powiem wam, mocna jest załoga, mocna jest. Mamy jeszcze jedno miejsce w Zgierzu. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej ekipy, zapraszam do kontaktu. Wróciłem do Nowosolnej, jest tam Krystek, jest Wojtas. O.
Texas Patrick.
<laughs> Tak to znaczy. Max Wąku. Najszybszy Mini w Polsce. Mini Cooper S. Tak? Nie? O, pan Marcin już nagrywa. Mój, mój mniej pali. Jakieś dziwne blachy założył pan.
Co tam nagrywasz?
A, vloga nagrywam. Marcin, auta krajowe polecamy. Miłośnik elektryków. A nie wiem, co wy uważacie o nich, ale możecie dać znać w komentarzu, co uważacie, bo tutaj na Facebooku jest ogień, naprawdę. Na fanpage'u aut krajowych, e, nie? Jest, jest naprawdę, o, tak to wygląda, auta krajowe.
Zgadza się.
Łódź. Blisko Bobrzezińska, nawet blisko z Nowosolnej.
Powiem tak, dzisiejszy dzień wyglądał praktycznie standardowo jak każdy mój dzień, tak więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda z takiej perspektywy vloga e, przedsiębiorcy fryzjera, e, właściciela kilku salonów, no to właśnie tak to wygląda. Jest godzina, już Wam mówię, która, dziewiętnasta osiemnaście, właśnie lecę na mopie. E, skończyłem pracę, jak widzieliście, po przy, przybyciu ze Zgierza miałem kilku klientów. E, oczywiście było bardzo dużo pracy, tak więc fajnie, jak, jak, na, jak dzień jak co dzień, o tak powiem. E, pojawiło się też oczywiście kilka problemów, e, pojawiło się też kilka telefonów. E, właśnie rozmawiałem z Patrykiem z Łodzi, bo prowadzi w niedzielę szkolenie, ale jakby to wiecie, można by powiedzieć, że każdy jest kowalem swego losu. Tak więc e, wiem, wiedziałem, na co się piszę, dlatego to robię. E, jest mi z tym dobrze. E, fajnie, że ze mną dzisiejszy vlog sobie tutaj odcinek i dzień spędziliście. Dzięki za dziś. No i co? Zapraszam do następnego odcinka. Zachęcam oczywiście do komentowania, lajkowania, no i podawania dalej, bo wiadomo, że to rośnie zasięg. Robi mi się bardzo miło z tego względu, że wiele tutaj dzieciaków, które przychodzą, e, patrzą na furkę Royal T V, skanują sobie i mamy coraz więcej subskrypcji. Tak więc wiecie, już myślę, że półtora roku prowadzimy kanał e, i wygląda to coraz lepiej. Dzięki za dziś, żegnam się z Wami, miłego wieczoru, niedzieli i udanego tygodnia. Hej!